No witam, to ja, wasz ulubiony, ukochany, nieogolony youtuber. Na początku jeszcze, zanim zaczniemy, chciałbym, żebyśmy sobie coś wyjaśnili. Hashtag podjebany od Gonciarza, a teraz podpierdolę tobie ten format. Czyli ja już nie podjebię od Gonciarza? Czy jak kurwa? Pogubiłem się. Okej, umówmy się. Ja nic od Krzyśka nie podjebałem. Bardziej inspirowałem się tutaj serią Yesterday I Ask You, którą robi Jax Films. Jest to taki zagraniczny youtuber. Najwidoczniej Krzysiu też nim się zainspirował, no bo on robił tą serię również przed nim. Z tym, że ja chcę to zrobić troszeczkę inaczej, jak już mówiłem to wcześniej. Bo w najbliższej przyszłości chcę urozmaicić tą serię, dodając do niej scenki. To będzie fajne. Ale wszystko z czasem. Dlatego zostaw teraz łapkę w górę i zaczynamy. W poprzednim odcinku zadałem wam pytanie, jakie byłoby najlepsze hasło reklamowe tabletek na potencję. Oto wasze najlepsze odpowiedzi. Bierz to panie, a ci stanie. Zamiast tabletek nasennych, żeby się zabić, weź takie, żeby się zabawić. Weź tabletkę na potencję, będziesz miał odrobione lekcje. <laughs> X D. Ja wiem, czy to tak działa? Chyba coś pomyliłeś. Co się stanie? Stanie. Weź tabletki na potencję, one dadzą ci erekcję. Te tabletki są tak zajebiste, że chuj ci w dupę. Coś sflaczałe? Coś nie stoi? Tobie w głowie się pierdoli? Weź tabletki na potencję. One zwrócą ci erekcję. Ence, pence, czary mary, niech ci stanie Stewart mały. Z nami staniesz do pionu. Jak się naszą tableteczką sztachniesz, to ci kutas nie opadnie. Jeśli te sprawy idą ci powoli, przyjdź do Transmastera. On cię zadowoli. Ten lek na potencję zrobi z ciebie pedalencję. Tego chyba byście nie chcieli. Coś nie chce stać? Oj, to źle wróży. Weź jedną tabletkę i od razu postawi cię do pionu. Konar nie może zapłonąć? One pomogą ci przy twojej podpałce. Mały problem zaraz stanie się dużym stojącym. Ale nie problemem. Weź do buzi i połknij. Będzie stał dłużej niż World Trade Center. World Trade Center. Ha. Gdy ci smutno, gdy ci źle, weź tabletkę, kochaj się. Bierz, ona wtedy też weźmie. <laughs> Nasze tabletki to jest coś. Wie o tym każdy gość. Stawia maszt od pierwszego połknięcia, dlatego jest wszędzie dostępna bez recepty do wzięcia. Jeśli chcesz mieć dobrą pałę, łykaj tabletki Drunk Power. No muszę przyznać, że marketingowcy mogą się od ciebie uczyć. Jak se łykniesz tableteczkę, to zaruchasz blondyneczkę. Po tabletkach tak ci stanie, że ci żona wstawi pranie. Dlaczego nie stoi? Chuj to wie! Weź naszą tabletkę, a obudzi się. Staje na rozkaz! Będzie stalowy jak brzoza smoleńska. Bo twardym trzeba być, nie miętkim. Wystarczy tylko jedna połknięta tabletka, a potem twoja dziewczyna wyje jak karetka.
Z nami wstaniesz. Ruchu, ruchu, bam, bam. To raczej chyba takie hasło do ludzi z epoki kamienia łupanego. Okres godowy czas zacząć. Komu staje, temu Pan Bóg szansę daje. A teraz uwaga, najbardziej lajkowana odpowiedź. Kobieta mówi, że chce się ruchać, a twój mały nie stoi. Kup tabletki na potencję i ci sperma z chuja wypierdoli. No mordeczki, muszę przyznać, że to był chyba najbardziej poryty odcinek. Kompletnie nie wiem, skąd wybraliście te odpowiedzi i co wy macie w głowie, ale ja już tutaj nie mam chyba nic do dodania. Dlatego mojej odpowiedzi dzisiaj wyjątkowo no nie będzie. Po prostu mnie rozwaliliście. Dajcie mi jeszcze znać, czy te okularki mi pasują. Tutaj będziecie mieli w karcie na górze takie pytanko, czy w okularach Max, czy Max bez okularów. Dajcie znać. A teraz, moi kochani, proszę was, odpowiedzcie mi szczerze na pytanie do kolejnego odcinka. Jakiego youtubera nienawidzisz i dlaczego? Odpowiedź uzasadnij. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.